Ze mną trener Unii Dawid Kroczek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem podsumować te pierwsze 6 wyjazdowych wymagających spotkań. 3 zwycięstwa, 2 remisy i porażka. To chyba dobry start sezonu, jak na drużynę, która dopiero jest w budowie.
Tak, jesteśmy zadowoleni z tego początku. Na pewno trudny okres, bo 3 spotkań i każde z nich wyjazdowe, więc nie było lekko. Natomiast jeżeli chodzi o początek rozgrywek, to można powiedzieć, że zrealizowaliśmy taki wstępny plan, który był tutaj zakładany. Szkoda, wiadomo, tej porażki z Legionowią. Niestety nie wykorzystaliśmy rzutu karnego, mimo tego, że piłka przekroczyła linię. Niestety sędzia się nie dopatrzył tej bramki i potem tracimy jedną, drugą bramkę i nie wywozimy punktów z Legionowa. Natomiast jeżeli mamy ocenić ogólnie całą postawę przez te 6 spotkań, to wyglądało to, wydaje mi się, bardzo solidnie i też dorobek punktowy, można powiedzieć, jest obiecujący.
Solidnie szczególnie wygląda linia defensywna, bo przypomnijmy, w 6 spotkaniach Unia straciła zaledwie 3 bramki.
Tak, to prawda. Tylko jakby nie wyróżniałbym tylko i wyłącznie linii defensywy, bo na to pracuje cały zespół. Nasza gra w obronie zaczyna się od współpracy napastników, którzy mają wykonywać swoje zadania, oczywiście kończywszy na bramkarzu, także jakby tutaj cały zespół dobrze pracuje w defensywie i też można powiedzieć, że w tych meczach na pewno nam to pomogło, jeżeli chodzi o zdobycz punktową.
Tegoroczny kalendarz tak się złożył, że mamy pierwsze 6 spotkań wyjazdowych i ten debiut ligowy przed własną publicznością dopiero w najbliższą sobotę o godzinie 12. Jakiego debiutu życzyłby sobie trener?
No oczywiście będziemy chcieli wygrać to spotkanie, tak jak każde. To na żaden mecz nie jechaliśmy z zamiarem remisu czy porażki. No, chcemy zrobić wszystko, żeby być jak najlepiej przygotowanym. Wiadomo, że gramy ze Spadkowiczem z drugiej ligi. Jest to zespół, który jest silny personalnie i też dobrze zna te realia trzecioligowe, bo wiele lat funkcjonował na tym poziomie. No, natomiast my też jesteśmy dobrze przygotowani, co też pokazały wcześniejsze spotkania i oczywiście zrobimy wszystko, żeby zagrać tutaj o pełną pulę. Zawodnicy wyglądają dobrze, jeżeli chodzi o ich takie przygotowanie zarówno fizyczne, jak i mentalne. Też ta ostatnia wygrana w Białymstoku na bardzo trudnym terenie, wydaje mi się, że jeszcze podniosła morale zespołu do przodu. I tak jak powiedziałem, no, zrobimy wszystko, żeby pojechać do Nieborowa i w cudzysłowie ten mecz u nas zagrać o 3 punkty.
Piłkarze będą wychodzili w specjalnych świątecznych strojach, bo jak wiemy 45. Święto Kwiatów, Owoców i Warzyw. Czy wybiera się trener na to wydarzenie?
Czy wybieram się, to nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie po meczu, jaki też będzie nastrój. Oczywiście wiem, że to jest duże wydarzenie dla Skierniewic i fajnie by było też to tutaj zobaczyć. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało po meczu i wtedy podejmiemy jakieś decyzje. Z tego co wiem, no, wybiera się tutaj wielu kibiców, jeżeli chodzi o spotkanie.
Także no, chcemy zrobić wszystko, żeby też do tego święta dołożyć tutaj 3 punkty, jeżeli chodzi o nas.
My trzymamy kciuki oczywiście za zwycięstwo, no i mam nadzieję, że widzimy się również na skierniewickim rynku.
Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Do zobaczenia.